Poniedziałek, pierwszego grudnia. Dziś było w szkole losowanie mikołajkowe. Umówiliśmy się na to, na, umówiliśmy się, że w tym roku dajemy sobie prezenty niepoważne i własnoręcznie zrobione. Ja wylosowałem Bubę, a Piroman Bynia. Nie da się ukryć, że Bynio lubi jeść. Łatwiej go przeskoczyć niż obejść. Na dłużej przerwie wyjmuję drugie śniadanie. Dwie buły, sałatkę ziemniaczaną w pudełku po lodach, jabłko, kefir, przysmak czekoladowy. Bynio, Bynio nie, nie jest rozmowny, ale odżywia się, kiedy mowa o żarciu. Beata przynosi mu przepisy wycięte z, ze zwierciadła. Bynio zbiera przepisy. Wtorek, drugiego grudnia. Mamiszon wyjechał do Łodzi. Na ślub kuzynki. Zrobiliśmy z tatą nasze ulubione danie. Frytki, parówki, ogórek z octu, dużo keczupu. Gdyby to mama widziała, twierdzi, że to okropnie niezdrowe. Na deser kupiliśmy ptynię i Coca-Colę. Z mamiszonem nie jest źle, ale bez mamiszona też, też nie go, najgorzej. Kaśka zasnęła w ubraniu na kanapie w połowie serialu kryminalnego. Przy, przynajmniej odpadł problem rannego ubierania. Przynajmniej odpadł pro, rannego, przepraszam, do, czwar, do czwartku możemy się nie myć. Papiszon nie zagląda nam do uszu. Środa, trzeciego grudnia. Trochę zaspaliśmy, obudziła nas babcia, która przyszła zająć się potworem. Od razu zabrała się do zmywania. Tata wybiegł do pracy bez śniadania. Dzięki temu ominęła, ominęła go babcia na po, pogo, pogadanka na temat nieodpowiedzialnych ojców, którzy w dodatku demo, demoralizują dzieci, grając z nimi w karty przez całą noc. Na pieniądze. Bab, babcię po, poniosła wyobraźnia, ani, ani całą noc, ani na pieniądze. Ech, wygląda na to, że babcia podkabluje na nas mamiszonowi. Koniec z keczupem. Nadal nie ma pomysłu na prezenty dla Buby. FIFA wylosował Patrycję. Robi dla niej sztuczne rzęsy z miedzianego drutu. Rozebrał w tym celu elektromagnes. Dziewczyny nie potrafią tego docenić. Czwartek, czwartego grudnia. Wieczorem wraca mamiszon. Trochę ogarnęliśmy chatę. Plama z majonezu nie chce zejść z kanapy. Tata zrobił pranie, ale po pomylił programy i teraz koszulki małego potwora są w kolorze brudno-lila. No i sfilcował się sweter mamiszona. Kaszydło się cieszy, bo teraz jest w samym raz na jej, jej miśka.
Tajemnicza sprawa, zniknęły wszystkie puszki ze spiżarni. Nikt się nie przyznaje. Piątek, piątego grudnia. Mamiszon od, odgraża się, że już nigdy nie zostawi nas samych z tatą. Z powodu nieodwracalnych szkód moralnych i materialnych część puszek znalazła się pod wanną. Mały potwór został przyłapany na upychaniu tam torebek z kaszą manną. Mama rozpoznała w mi- misiowym ubranku swój sweter. Lepiej byłoby dla taty, gdyby nocował w pracy. Mama wymachiwała kawałkiem filcu i krzyczała coś o nieodwołalnym rozwodzie. Tata ma zakaz zbliżania się do pralki. Mały potwór z uporem opróżnia kuchenne szafki. Ja mam coś z tym zrobić. Chyba zaproponuję zasięgi z drutu kolczastego wokół szafek. Jutro Mikołajki, mam nadzieję, że nie zostałem uz- uznany za wyrośniętego. Sobota, szóstego grudnia. Obudziły mnie indyjskie okrzyki kaszydła i małego potwora. Gęby miały umazane czekoladą, ciemkały, sypały dookoła okruchami i wymachiwały workami pełnymi słodyczy. Ja też znalazłem pod łóżkiem paczkę. W środku były pierniki marcepanowe, świnka, który wciął ciągutki mandarynki i sezamki. Oprócz tego czekoladowy Mikołaj i bomba czapka z napisem Chicago Bulls. Dla porządku dodam, że w paczce była też ma, ma, mała pomalowana na złoto rózga brzozowa. W, wyjąłem ten nietakt z godnością. Potwory pobiegły obudzić mamiszona. No a tam okazało się, że pod łóżkiem rodziców nie ma żadnej najśmieszniejszej nawet paczki. Kaszydło wytłumaczyło małemu potworowi, że rodzice nie byli dość grzeczni i to na pewno kara za to, że nie pozwalają dzieciom oglądać serialu Wampir Dracula. Musicie się poprawić, powiedzia- powiedziało kaszydło i spaliło rodzicom po jednej krówce ze swojego paczki. A mały potwór dorzucił świnkę z marcepanu. Klasowe Mikołajki będą w poniedziałek. Trwa wy- wymiana losów. Zaraz zamienił Aśkę na Baśkę. Kuczmierowski, ale może przyhandlować piromana. Niedziela, siódmego grudnia. Na obiad poszliśmy do McDonalda. Mamiszon pozwolił nam zamawiać ile chcemy, pod warunkiem, że wszystko zostanie zjedzone. No więc wziąłem sobie Big Maca, sałatkę, frytki, koktajli, mleczny i Coca-Colę. Kaszydło, które zawsze chce robić to, co ja, zamówiło to samo. Potwór musiał zadowolić się chrupkami z kukurydzy, bo jest alergiczny. W połowie Big Maca Kaśka odpadła. Dostała dziwnej przypadłości żo- żołądka, która toleruje wyłącznie Coca-Colę.
Zjadłem dwa Big Maci, dwie sałatki, dwie porcje frytek. Załamałem się przy drugim koktajlu. Czuję się, jakbym po- połknął cegłę. Poniedziałek, ósmego grudnia. We wszystkich klasach Mikołajki pani Barsz w czerwonym szlafroku, czerwonej czapce i ze sztuczną brodą na gumce rozdawała prezenty. Zarazek dostał lusterko z napisem Jestem piękny i mądry. Kuczmierowski styropianowe handle, a Bynio gigantyczną kanapkę skręconą dwiema wielkimi śrubami. Ja dostałem różowe okulary, a potem była dyskoteka i tańczyliśmy z Beatą. I byłoby całkiem fajnie, gdyby nie Mirota, który pokazywał nas paluchem i śmiał się jak hiena. Wtorek, dziewiątego grudnia. Dzisiaj na obiad była sałatka z ryżu, zielonego groszku i tuńczyka. Papiszon jej nie cierpi. Mama przyrządza ją ilekroć jest zła na tatę i dlatego nazywamy ją daniem rozwodnym. Zauważyłem następującą prawie, prawidłość. Jemy to paskudztwo zawsze po wizycie cioci Wisi. Ciocia Wisia tak naprawdę nie jest żadną ciocią, tylko szkolną koleżanką mamy. Nie ma męża ani dzieci, ładnie pachnie i nosi bardzo wysokie obcasy, od których robią się śmieszne dziurki w parkiecie. Zawsze straszne schlebia Papiszonowi. Biedny Papiszon nie przywykł do pochlebstw, mama go nie rozpieszcza, więc jest bardzo zadowolony. Nikt nie zrozumie kobiet. Mama jest miła dla cioci Wisi. Podsuwa jej ciasteczka, a po jej wyścigu mówi o niej małpa. I kłócą się z tatą szeptem, żeby nas dzieci nie obudziły. Wrzeszczenie na siebie szeptem jest naprawdę bardzo zabawne. Środa, dziesiątego grudnia. Wczoraj mama przepiła wywiadówkę. Nie powiem, żeby mnie to zmartwiło. Tata skończył jakąś pilną pracę i jest bardzo zadowolony. Może to byłby dobry moment, żeby poprosić o podwyżkę tygodniówki. Odkurzyłem swój pokój i pozmo- pozmywałem po obiedzie. Mamiszon przyglą- przygląda mi się podejrzliwie. Rodzina twierdzi, że ja ni- nie, nigdy nie pomagam. Bezinteresownie idę do piromana. <clears throat> Czwartek, jedenastego grudnia. Kuczmierowski powiedział, że odsta- odstające uszy mniej odstają, kiedy się ja na noc przylepia plasterem. Przylepiłem, ale plaster ciągle odskakiwał, no to poleciałem po całości i użyłem szerokiej taśmy klejącej.
Rano afera, bo po pierwsze nie usłyszałem budzika, a po drugie taśma nie chciała się odlepić. Kaśka skwapliwie pod, podjęła się zerwania ją jednym brutalnym pociągnięciem. Sadystka. Papiszon okazał kompletny brak tekstu i strasznie się śmiał. A mama po, polewała mi uszy kolejno spirytusem, olejo, olejem sojowym i wreszcie zmywaczem do paznokci, który szczęśliwie podziałał. Naturalnie spóźniłem na godzinę wychowawczą. Powiedziałem Kuczmierowskiemu, że wąsy szybciej rosną, kiedy się je smaruje butaprenem. Zemsta jest rozkoszą bogów. Piątek, dwunastego grudnia. Papiszon wrócił z pracy zły. Zwykle le leczy się ze złego humoru na dwa sposoby. Albo rozkręca i czyści rower, albo wygania mamę z kuchni i gotuje jakieś prawdziwe męskie danie. Dzisiaj smażył placki kartoflane. Pierwszy placek przywarł do patelni i nie da się od, od, odlepić. Na szczęście mamy dwie patelnie. Na razie straty są umiarkowane. Tata stłukł sal, salaterkę i opalił sobie rzęsy. Ogryzek katargicznie odmówił jedzenia placków. Sobota, trzynastego grudnia. Nareszcie zrozumiałem, jak działa zegarek. To proste. Sprężyna zapewnia drganie balansu. Powodując, że wychwyt dźwiękowy kołysze się, a jego zaczepy łapią koło wychwytu. Tata nie umie docenić mojej naukowej dociekliwości. Może dlatego, że posłużyłem się jego zegarkiem. Niedziela, czternastego grudnia. Byliśmy na obiedzie u dziadków. Nie obyło się bez złośliwych uwag na temat niegrzecznych chłopców, którzy rozkręcali zegarki swoim ojcom. Edison zostałby szewcem, gdyby miał taką rodzinę. Za grosz zrozumienia dla moich talentów. Poniedziałek, piętnastego grudnia. Tata awansował, mama przyglądała mu się z niedowierzaniem. Papiszonowi dano w pracy do zrozumienia, że powinien da zadbać o garderobę i że jego ulubiona koszulka z nadrukiem myszka Miki na prezydenta nie jest odpowiednim nastrojem. Na nowym stanowisku Papiszona próbowały utargować, żeby przynajmniej trampki pozwoliły mu nosić. Niestety szefowa nie chciała słuchać o trampkach. Chcąc nie chcąc starzy podjęli forsę z konta i pojechali do galerii handlowej. Wrócili kompletnie wyczerpani. Podobno Papiszon czepi- czepiał się wieszaków z marynarkami w żółtą kratkę, a mama wolokła go w kierunku burych garniturów. W końcu poszli na kompromis. Wybrany garnitur jest ciemnozielony, a kwadrat w ananasy. Papiszon wygląda z nim jak szama Szaman Zulusów. Wtorek, szesnastego grudnia. Zarazek powiedział kiedyś, że podejmuje się zjeść własne trampki. Jeśli pani Barszcz zaciągnie pięknego Lola do ołtarza, Zarazek powinien bardziej uważać na to, co mówi. Ślub odbędzie się w Boże Narodzenie. Pani Barszcz jest tak wniebowzięta, że nie uważa na lekcjach i bierze za dobrą monetę najbardziej nie, nieudolne wykręty. Dzisiaj na przykład przerośnięty Mikuś bredził, że nie był wczoraj w szkole ze względu na pogrzeb babci. A przecież każde dziecko wie, że on tę babcię uśmierca ze trzy razy w miesiącu. Najchętniej wniklasówek z matmy, skądinąd wiadomo, że babcia Mikusia pracuje w osiedlowej bibliotece. Ma się dobrze i ani jej w głowie umierać. Fifa ma swoją teorię na temat ożenku pięknego Lola. On twierdzi, że pani Barszcz zmusiała go do ślubu szantażem. Od kiedy Beata dała Fifie kosza, biedak uważa, że wszystkie kobiety są perfidne i fałszywe. Gdyby się dowiedział, że w niedzielę byłem z Beatą w kinie, chyba by mu serce pękło. Środa, siedemnastego grudnia. Dowiedział się, Patrycja mu powiedziała. Nic mu się nie pękło, a ja na pewno nie serce na biologii. Strzelił mi z procy gumką prosto w ucho i to ma być przyjaciel? U piromana też mam przechlapane. Nikt mi nie powiedział, że będę musiał wybierać między kumplami a dziewczyną. Czwartek, osiemnastego grudnia. Temperatura spadła do minus siedmiu stopni. Od dzisiaj zaczął się sezon na kalesony. Tak przynajmniej twierdzi Mamiszon. Ten, kto wymyślił te upiorne galoty, powinien resztę życia spędzić w pudle. Całe rano ganialiśmy się po domu. Mamiszon z niebieskimi kalesonami w garści, ja bez rzecz jasna. Pierwszą rundę wygrałem. Niestety to nie koniec. Wojna kalesonowa z Mamiszonem trwa zwykle aż do marca. Piątek, dziewiętnastego grudnia. Mały potwór uczy się jeść bura- uczy się jeść buraczki łyżką. To mi odbiera apetyt na, na dwa dni. Niestety Mamiszon jest chwilowo entuzjastką bezstresowego wychowi- wychowania małych dzieci. To znaczy mniej więcej tyle, że nie protestuje, kiedy mały potwór wali łyżką w michę pełną buraczanej brei, rozchlapując ją po całej kuchni. Dlaczego dwanaście lat temu nikt nie słyszał o wychowaniu bezstresownym? Wówczas zabierało mi po prostu żarcie. Nie chcę, nie chcę, nie, nie, nie je. A dzisiaj okazuje się, że to już Nie, niemodne. Kaśka z kolei była hodowana na diecie bezmięsnej. Do czasu, kiedy u znajomych dorwała się do kotleta w sposób nie pozostawiający żadnych wątpliwości co do tego, że nie jest wegetarianką. Beata przegadała całą dużą przerwę z Krosiewiczem. Może jednak FIFA ma rację. Sobota, dwudziestego grudnia. Zaczynają się przygotowania świąteczne. Papiszon czujnie już od paru dni symuluje ból bożonków, byle się wykręcić od pastowania podłóg. Ma- mama zna papiszona nie od dziś i przejrzała tę kiepską grę. Zaproponowała mu kompromis. Mycie okien zamiast wiórkowania, ewentualnie trzepanie dywanu. Nienaturalnie nawet nagły, nagły atak wyrostka robaczowego nie uratuje, będę zasuwał jak niewolnik. Moja działka to wy- wynoszenie śmieci i niektóre zakupy. Kaszydło od tygodnia lepi z kolorowego papieru jakieś gluty, które nazywa ozdobami choinkowymi. Potwór to ma dob- dobrze, nie musi stać w kolejce po karpia. Niedziela handlowa, dwudziestego pierwszego grudnia. W Rybnym spotkałem Beatę. Postanowiliśmy sobie razem przeszło godzinę. Fajnie było, umówiliśmy się na jutro. Idziemy razem kupować bombki. Mam już prezenty dla potwora, dla papiszona i dla kaszydła. Chciałbym dać prezenty Beacie, ale nie wiem, jak to zrobić. Skontaktowałem dla niej pudełko na C D. Zauważyłem, że piroman już od godziny sterczy z płyćką koło trzepaka. Poniedziałek, dwudziestego drugiego grudnia. Rodzice spędzili północy na ostrym dyżurze laryngologicznym. Mały potwór wepchnął sobie fasolę do nosa i wcale się nie przyznawał. Fasola pęczniała coraz bardziej, w nocy przyra- przybrała rozmiary w sam raz dla interwenizacji lekarza. Podob- podobnego, podobno tego dnia w środku nocy poczekalnia pełna była dzieci, a każde miało fasolę w nosie. Jeden mały facet miał dla odmiany witaminę C w uchu. Kaśka zazdrosna wście- i wściekła, że to ona wpadła na taki świetny pomysł z tą fasolą. Wtorek, dwudziestego trzeciego grudnia. Papiszon jak zwykle wyczekał z kupnem choinki do ostatniej chwili, a dzisiaj przytargał do domu coś dziwnego. Czubek ma długi i chudy, potem kilka rozłożystych gałęzi, a, a cały dół wygląda jak ogryziony przez dzikie zwierzę. Trzeba było dokupić trzy pudełka angielskich włosów, żeby przykryć ten wybryk natury. Środa, dwudziestego czwartego grudnia. Już wiem, dlaczego Wigilię nazywa się, świę- się świętem pojednania. Żeby się pojednać, trzeba się pokłócić, a my Się zawsze kłócimy przed Wigilią. Dzień zaczął się nerwowo. Uszka Mamiszona rozgotowały się na szary klajster. Na szczęście mądrzy ludzie wynaleźli mrożonki. Mały potwór zaturlał słoik smażonej w cukrze skórki pomarańczowej do kąta. Skórkę zjadł i zwymiotował. Co sobie myśli taka skórka podczas krótkiej i gwałtownej podróży do brzucha? Krótkiej podróży, gwałtownej podróży do brzucha potwora oraz po, powrotem. Orzechy z keksu zniknęły w niezwy, niewyjaśnionych okolicznościach. Wszystkie poszlaki wskazują na papiszona, ale z braku niezbitnych dowodów śle, śledztwo umorzono. Kaszydło z, zrobiło choinkowe ze spirali burowych i z pomponów od papuci Mamiszona. Próbowałem zdjąć z choinki te śmieci, mało mi oczu nie wydrapała. No a potem trzeba się było galopem pojednać, bo już zeszła pierwsza gwiazdka. Czwartek, dwudziestego piątego grudnia. Jemy. Piątek, dwudziestego szóstego grudnia. Jemy. Sobota, dwudziestego siódmego grudnia. Dzisiaj zmarł świąteczny karp. Przed Wigilią nikt nie miał sumienia dać mu w, w łeb, więc pływał w naszej wannie. Kaśka na, znosiła mu do wanny różnych plastikowych kaczuszek. Wrzuciła nawet swoją Barbie, syrenę, która dos, dostała od świętego Mikołaja. Próbowała też nalać biednej rybie płynu do kąpieli, ale jej to wyperswadowałem. Nazwaliśmy karpia py, Pyszczek, choć nie ma pewności, że to był samiec. Pyszczek pewnie był jeszcze trochę pożyty, gdyby kazydło nie wrzuciło do wanny całej blaszki ciasta. Typowy przykład zagłaskania kota na śmierć. Niedziela, dwudziestego ósmego grudnia. Od wczoraj w kuchni wisi nowy kalendarz. Ten, kto redagował, ma poczucie humoru. Jeśli mu wierzyć, dzisiaj obchodzą imieniny Antoni Dobrowiesti, Emma, Godzisław i Teofila. Kobieta. Wymyśliliśmy z Piromanem zrobienie dnia tych imion. Mamy kłopot z Godzisławem. Poniedziałek, dwudziestego dziewiątego grudnia. Do, dojadamy resztki ze świątecznego stołu. Ja w bajce stoliczniku nakryj się. Jemy, jemy, w, a wcale nie ubywa. Mama tak się rozpędziła z ciastami, że nie damy im rady do Sylwestra. Zaprosiłem Piromana, żeby mi pomógł zniszczyć te zapasy, zawsze był strasznie żarty. Przyszedłem, ale na widok sernika zwątpił.
Jego mama też przesadziła z wypiekami. Odżywił się natomiast przy śledziu. Piroman w taje- tajemnicy przed rodziną szykuje noworoczne fajerwerki. Dla lepszego efektu ma je odpalić w łazience. Tam jest dobra akustyka. Wtorek, trzydziestego grudnia. Rodzice idą na bal, który odbywa się u Papiszona w pracy. Mama biega po domu i biadoli, że nie ma się w co ubrać. Jak zwykle przerzuci całą szafę, a w końcu włoży tę samą co zawsze granatową sukienkę, w której brała ślub z tatą i turkusowe kolczyki. Środa, trzydziestego pierwszego grudnia. Przyszli dziadkowie, mamy lody w zamrażalniku i dużą butelkę coli. Potwory pewnie padną przed toastem noworocznym, ale nie mam zamia- zamiar wytrwać do powrotu rodziców. Czwartek, pierwszego stycznia. Wytrwanie do powrotu rodziców okazało się nadzwyczajnie łatwe, bo byli z powrotem jeszcze przed północą. Po prostu tata trzykrotnie poprosił do tańca swoją szefową, na co pan Mamiszon oświadczył, że nie po to raz w roku idzie na bal, żeby się przyglądać parze kiepskich tancerzy i rumknęła do szatni. Tacie nie pozostawało nic innego, jak pobiec za nią. Dziadek musiał użyć wszystkich swoich dyplomatycznych talentów, żeby ich pogodzić przed wybiciem północy. No bo wiadomo, jak w pierwszy dzień nowego roku, tak przez cały rok. Ledwo minęła północ, usłyszeliśmy eksplozję, a w łazience odpadł ze ściany kafelek. To piroman osiągnął efekt, który przeszedł jego najśmieszniejsze oczekiwania. Piroman mieszka nad nami. Piątek, drugiego stycznia. Jeśli wierzysz przesądom, to piroman przez cały rok będzie dostawał bęcki od babci kuchenną ścierką. Przyszedł zdru- zdruzgotany brakiem zrozumienia od starszych. Masz lan ban na telewizor do marca. Sobota, trzeciego stycznia. Wieczorem dyskoteka w szkole. Piwa postanowił włosy na cukier. Piroman nalepił sobie na ręce lipne tatuaże z kalkomanii, a ja na nauczyłem grzywkę w czerwonym tuszku kreślarskim. Wyglądałem od odlotowo. Nawet jamnik sąsiadki, który zawsze ujada na mój widok, oniemiał z wrażenia. Niedziela, czwartego stycznia. Kaśka była dzisiaj na urodzinach Dorotki, koleżanki z przedszkola. Kiedy ją odbierałem z tych urodzin, mama Dorotki zapytała, czy to ja uczę Kaśkę wierszyków. Odpowiedziałem, że owszem.
Zdarza się. Okazało się, że w konkursie na recytację moja siostra wyklepiła wybitny utwór. Siedzi miś, misio na kanapie, pazurkami w pupie drapie i tym podobne. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wszystkim uczestniczącym w przyjęciu mamie sio, się szczęki opadły. Kaśka była niepocieszona, że nie wygrała konkursu, upierała się, że powie jeszcze jeden wierszyk o babie. Mama Dorotki nie dopuściła tego. W drodze do domu Kaśka powiedziała, że mi ten wierszyk hym. Mama Dorotki stanowczo miała rację. Poniedziałek, piątego stycznia. Jutro rodzice obchodzą rocznicę ślubu. Papiszon w panice, bo powinien się wykazać, a nie, nie wie jak. Radził się nawet Kaśki, co zrobić dla mamy. Kaszydło przytomnie doradziło mu laurkę. Obawiam się, że mamiszon trudno będzie zadowolić laurką. Tata wybiegł po jakimś kasztanowym drobiazg. Wtorek, szóstego stycznia. Kasztanowy drobiazg okazał się parą biletów do teatru. Rodzice przed chwilą wyszli, mama zadowolona, wystrojona, z nową torebką. Papiszon dumny. Ledwo drzwi się zamknęły za starymi, już potwory zaczęły wrzeszczeć w swoich łóżkach. Jedna chce siku, druga chce pić, kazałem i się wypchać. Czy ja wy- wyglądam na baby sitera? Środa, siódmego stycznia. Miśka powiedziała Fifie, że Buba słyszała, jak Patrycja mówi do Kaśki, że Beata powiedziała Halinie, że jestem przyto- przystojny. No, ma się rozumieć. Każdy jest przystojniejszy od tego ko- kolesia, który sterczy codziennie pod szkołą i czeka na Beatę. Po lekcjach facetka nie było. Postałem chwilę pod szkolną Beatą, wyszła z gromadą chichoczących koleżanek. Nic mnie tak nie wkurza, jak te ba- babskie śmichy, chichy. Czwartek, ósmego stycznia. Beata przysłała mi przez Patrycję pamiętnik, żebym się tam wpisał. Przedtem już wpisali się do niego Kuczmierowski, Piroman, Fifa, Zarazek, a nawet przerośnięty Mikuś. Czy ona zakłada swój fan klub? Chłopaki nieźle się wygłupiły. Zarazek wkleił swoje zdjęcia, a Kuczmierowskiemu to nawet napisał wiersz. Niedoczekanie, żebym robił z siebie idiotę. Piątek, dziewiątego stycznia. Zapytałem mamę, czy jej zdaniem jest przystojny. Mama zaczęła kręcić i na, zapewni mnie, że uroda nie jest najważniejsza, a już z pewnością nie u mężczyzn. Uważam, że z profilu wyglądam zupełnie jak Clint Eastwood. Z przodu trochę mniej, bo uszy mi odstają. Mama nazwała moją urodę interesującą.
Po lekcjach odprowadziłem Beatę do domu. Cały czas odwracałem się do niej profilem. Ona zbiera plakaty z Rihanną. O rany, jak można tego słuchać? Przez chwilę wydawało mi się, że tracę czas, ale poza tym ona jest okej. Sobota, dziesiątego stycznia. Napisałem wiersz do pamiętnika Beaty. Zostało trochę pustego miejsca, więc wkleiłem swoje zdjęcie. Nie widać na nim uszu, bo jestem w czapce. Niedziela, jedenastego stycznia. Idę z Beatą na, dolo- na lodowisko. To był jej pomysł, ale męczny mnie przekonanie, że robię na... namawiał Beatę, nawet pożyczał w tym celu hokeja od brata, ale ona nie miała czasu. Papiszon pożyczył mi swój zielony szalik i dał kasę na bilety. Przy okazji nie obyło się bez głupich komentarzy Kaśki, że jestem zakochany. Też coś, czego ich uczą w tym przedszkolu.